Wyścigowa sobota dobiega końca. Wyścig Endurance, ogromne emocje, ogromne temperatury. Jaki to jest weekend jak na razie?
To jest jak zawsze super weekend, a sobota kończy się wisienką na torcie, czyli endurancem. A co można powiedzieć, jak ma się dwie wisienki, czyli endurance europejski i endurance Mistrzostw Polski. Tak jak widzicie, zakończyło to 20 aut zakończyło nasz endurance. W endurance'ie europejskim mieliśmy 12 w stawce, zakończyło 10. Po dużych emocjach i wyścigowych, i takich sportowo-organizacyjnych, ponieważ musieliśmy pomóc też kolegom, którym nie udało się ukończyć wyścigu. Ale endurance to jest dla mnie najfajniejsza rzecz, jeżeli chodzi o wyścigi. Zawsze mamy to w sobotę. Tak jak słychać w tle, piękna muzyka dla wszystkich uszu motorsportu. Myślę, że to jest najfajniejszy temat, jeżeli możemy zakończyć sobotę, oprócz tego, że była ciężka, gorąca i bardzo emocjonująca, tym, że wszystkim się podobało. Rozdaliśmy właśnie puchary. Mieliśmy ceremonię, w której każda klasa była udekorowana. Oczywiście na koniec sezonu robimy podsumowanie i wtedy mamy tak zwaną generalkę. Więc walczymy i wszystkim gratuluję, że w taką pogodę mogli się przygotować prawie jak do wyścigu w Dubaju. W taką gorączkę jechali tak super, w takiej stawce. Mieliśmy oczywiście ciekawe rzeczy, takie jak safety car i to, co wszyscy powinni zachować, to bezpieczeństwo i starali się dojechać pełną stawką, więc gratuluję wszystkim wytrwałości przede wszystkim w ten dzień. Fajnie, że wszyscy piliście wodę i cieszę się, że mogłem o tym przypominać. Ale najważniejsze, że zachowaliśmy super atmosferę i myślę, że królowa motorsportu, jakie są wyścigi, a te dwie wisienki to już jest uhonorowanie całego naszego wyścigowego weekendu, a jutro kolejne wyścigi, więc mamy kwalifikacje, kolejne sprinty. Także zakończymy też z przytupem, bo mamy sprinty i polskie, i zagraniczne. A regulaminowo musimy zrobić nasze endurance i endurance zagraniczne w sobotę. Dlatego ta sobota jest taka, jaka jest. Ciężka do końca. W tym roku nasz endurance podczas CEZ-u jest i gorący, i szybki. Powtarzam, że jeszcze jutro możecie przyjść i nadrobić. Zapraszam.
Dzisiaj było wszystko, możemy powiedzieć, bo było i szybko, było także bardzo ciepło, bardzo słonecznie, było sporo taktyki, było też sporo rzeczy, które działy się na torze, ale co ważne, dopisała publiczność. Bardzo dużo ludzi dzisiaj przyszło na tor Poznań.
Tak, myślę, że to koło zamachowe medialne, które chcemy wywołać i zapraszać Was, bo jak Wy jesteście, to nam jest łatwiej zorganizować imprezę, bo wiemy, ile kibiców mamy, wiemy, jak rozmawiać na przykład ze sponsorami, których też oczywiście zapraszamy do rozmów. Zapraszamy do tego, żeby mogli pokazać się przy imprezach klasy Mistrzostw Polski. Słuchajcie, to się dzieje w Poznaniu kilka razy w roku. Tak samo jak Mistrzostwa Europy. Nie ma takiego obiektu w Polsce, nie ma obiektu w tej części Europy, który w ciągu miesiąca miał dwie imprezy klasy Mistrzostw Polski i Mistrzostw Europy naraz, więc tutaj w Poznaniu, zaraz obok lotniska, są takie fantastyczne wydarzenia. Zapraszam wszystkich.